No to ruszamy.
Ruszamy.
Ruszamy na Tarnicę. Nie wiem jeszcze, gdzie Tarnica jest, ale
Gdzieś jest.
Ruszamy czerwonym szlakiem.
czerwonym szlakiem. Tam pokazuję.
Krzyś, a pokaż Krzysia. Powiedz.
Krzysiu, nasz przewodnik w stylu alpejskim będzie zdobywał.
Alpejski.
Pokażę, jak to robi się bardzo szybko.
Tak, bardzo szybko, bez rozbijania zbędnych obozów i nie będzie, jak to się mówi,
Bez tlenu. Nie, bez tlenu.
Bez butli z tlenem.
bez butli z tlenem i w dodatku nie dotkną cię przykre skutki braku aklimatyzacji, tak?
Choroby wysokościowej, no dokładnie.
Bo wejdzie w stylu alpejskim. Pokaż jeszcze jak.
Będzie szybko.
No normalnie, no tak, nie?
Zejście jeszcze dzisiaj. Także będzie dobrze.
Do tego nowoczesny sprzęt w postaci okularów ochronnych.
Będzie dobrze. No. Tak.
Bo to też jest ważna informacja.
Przewodnik Krzysztof. Przewodniku, prowadź na Tarnicę.
Dobra, lecimy.
Najpierw po pamiątki.
Dziko tu trochę w tych Bieszczadach. No i tak oto idziemy sobie. No naszym oczom ukazało się, nie wiem jak to nazwać, bo pierwszy raz jesteśmy w Bieszczadach. Co to może być? Niedźwiedź. No dobra.
A może ty rzuć, bo ty dorzucisz.
Jo, jo, jo.
Nie, no tam rzuć, oni są tam. No tam gdzieś, no.
Zabawy. Dochodzimy na szeroki wierch. My godzinkę. Na Tarnicę półtorej, ale trasa zaczyna robić się widokowa, a na to czekaliśmy. Przyjeżdżając tutaj, prawda, Rafał?
Prawda, Wojciech.
No, <laughs> słuchajcie, jest piękne. Naprawdę. Malownicze widoki. Nie spodziewałem się. Co prawda większość, powiedzmy, tych szczytów widać, że jest na tej samej wysokości. Natomiast tworzy to Naprawdę taki pocztówkowy krajobraz. Jak namalowany. Jest naprawdę w porządku. I pogoda też jest piękna. Zazwyczaj w górach jest tak, że człowiek chciałby coś zobaczyć, po to idzie, żeby delektować się tymi widokami. Na szczęście dzisiaj jest super. O, czerwony szlak na Tarnicę. Godzina 20. 50 minut do Szerokiego Wierchu. Ciekaw jestem, co to będzie. Na razie jest tank.
Jest dobrze.
Zajebiście jest.
Pniemy się w górę.
Jesteśmy? Gdzie my jesteśmy?
Na razie jesteśmy na Tarniczce według mnie. Według moich obliczeń to jest Tarniczka.
No jesteśmy, mamy godzinę do Tarnicy i
Dalej jest 30.
35 minut do Szerokiego Wierchu.
A teraz jest Tarniczka. Taka mniejsza Tarnica po prostu. Inaczej mówię.
Tak? A taka większa Tarnica to jak się wtedy nazywa?
Jest tam.
Ale większa Tarnica, bo jest mniejsza.
Jest tam. Pokaż, pokaż. Pokaż wszystkim, gdzie jest Tarnica. Nie siebie, tylko Tarnica.
Tam. Ostre podejście na Szeroki Wierch.
A tak szczytowy.
Atak szczytowy. Musimy chyba wyciągnąć raki i założyć poręczówki. Bez kitu. Uważaj, żebyś nie spadł z grabia. Dobra. Oh. Jedyne co wiem, to wiem, że tam jest Tarnica z tym krzyżem. To tyle wiem. <laughs> No i że zmierzamy jeszcze na Szeroki Wierch. Jeszcze trochę i na Tarnicy. Krzyś, jak jest?
Jest dobrze. Nawet całkiem dobrze.
Plamka.
To widzieli, to widzieli.
O, państwo już wracają.
Wojtek jak jest? My już. Wojtek jak jest?
Dobrze. <laughs> No jest fajnie, nie? Ale trzeba iść dalej.
Smaczna.
Plama.
Koleś,
Krzyś. Ty jesteś w tych okularach naprawdę na mądrą osobę wyglądasz. <laughs>